I ruszyły. Oj, oj, Harley de Solari sporo stracił na starcie, ale już raszem przesuwa się na drugie miejsce. Prowadzi Cepun. Cepun, drugi jest Alwir. Razem z Harley'em de Solari na trzecim miejscu, na czwartym miejscu Almer, piąta Tijon Alfali. I na ostatniej pozycji galopuje Gabon. Cepun utrzymuje prowadzenie, za nim Harley de Solari, na trzeciej pozycji Alwir i Almer, na piątym miejscu Tijon Alalifi i na ostatniej pozycji wciąż Gabon. W zakręt wprowadza Cepun. Cepun, Harley de Solari, na trzeciej pozycji Alwir, czwarty Almer, piąta Tijon Alaifi i na szóstej pozycji Gabon. Wciąż Cepun i w pół siodła za nim Harley de Solari, ale już poprawia Harley de Solari. Cepun jest posyłany, Harley de Solari w ręku. Harley de Solari, Cepun na trzeciej pozycji Alwir, czwarty Almer. Do przodu przesuwa się Gabon. Na prostą wyprowadza Harley de Solari i ucieka. Szczepan ogląda się, patrzy, gdzie tam jest Gabon, a Gabon finiszuje z daleka. Jest drugi. trzysta metrów do celownika. Harley de Solari ścigany przez Gabona. dwieście metrów. Harley de Solari, Gabon. Harley de Solari, Gabon, sto metrów do celownika. Z przewagą wygrywa Harley de Solari. Na drugim miejscu pewnie jest Gabon i na trzecim miejscu Cepun.